No to zapraszam panie do face to face'a.
Oj, ciepło.
Ty już wiesz.
Ty też.
Spokojne, uśmiechnięte, pewne swojego. Zobaczymy, kto będzie po tej walce królową, a kto będzie robaczkiem. Bardzo serdecznie wam dziękuję, dziewczyny. Widzimy się już niedługo podczas kolejnych. To jest też bardzo ładne. Szacunek, pomimo tego, że padło wiele cierpkich słów. A ja już jutro zapraszam was o tej samej godzinie na kolejną dawkę rundek Kamiszka, Ewa Brodnicka, więc myślę, że będzie równie grubo. Do zobaczonka, trzymajcie się, cześć.